Witam się z Wami, kochani, w nowym przeglądzie. Tym razem idziemy do Action. Wybaczcie, że ostatnio nie było filmu w sobotę, ale byliśmy w trakcie przeprowadzki i nie chciałam pokazywać Wam nieaktualnych przeglądów. Wracamy już do regularnych filmów. A jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw subskrypcję i komentarz, co pomaga nam w rozwoju kanału. A teraz lecimy z tym przeglądem. Na sam początek pokażę Wam to, co znalazłam na promocjach tygodnia, czyli te świetne dywaniki wykonane z bawełny są w cenie dwudziestu pięciu złotych. Ich wymiary to dziewięćdziesiąt na czterdzieści centymetrów i zakończone są takimi frędzlami. Minusem tego dywanika jest to, że będzie się ślizgać na podłodze. Do kompletu kupimy też poszewki na poduszki w tym samym beżowym kolorze. Wymiary poszewki to czterdzieści na czterdzieści centymetrów i kosztują czternaście złotych i czterdzieści pięć groszy. A teraz czas na akcesoria kuchenne. Znalazłam dwa świetne zestawy. Pierwszy zawiera trzy garnki i trzy pokrywki. Największy garnek jest w średnicy dwudziestu czterech centymetrów, średni dwudziestu centymetrów. No i najmniejszy jest w średnicy osiemnastu centymetrów. Świetna sprawa, bo mają nieprzywierającą powłokę. Cena całego zestawu to sto pięćdziesiąt złotych. W super cenie trzydziestu złotych mamy też szafkę ścienną z pięcioma przegrodami. Wymiary tej szafki to czterdzieści jeden na dwadzieścia osiem centymetrów, a głębokość półki to dziewięć centymetrów. Dostępne są w dwóch kolorach, pierwsza szara, druga biała. Powróciły też, kochani, te pojemniki do przechowywania i organizacji żywności w lodówce. Sama mam takie w domu i sprawdzają się świetnie. Mają trzy poziomy i wypustki w środku, więc, y, ewentualny nadmiar wody znajdzie się na spodzie, nie będzie dotykał do wędlin. Kosztuje dwadzieścia trzy złote. I tu kolejny super pojemnik do przechowywania suchej żywności z dodatkowym, mniejszym otworem do przysypywania. Pojemność pojemnika to tysiąc siedemset mililitrów i jest w cenie osiem złotych. Z nowości Action znalazłam też ten pojemnik z plastikowymi koszyczkami. Idealnie sprawdzi się do mycia warzyw i łatwego przechowywania w lodówce. Wymiary pojemnika to trzydzieści dwa i pół na dwadzieścia dwa centymetry, a wysokość pojemnika to dwanaście i pół centymetra. Do wyboru są też dwa kolory, biały lub czarny, a ich cena to dwadzieścia trzy złote. W dziale kuchennym znalazłam też kilka sprzętów, jak ten opiekacz do kanapek o mocy sześćset pięćdziesiąt watów w cenie czterdziestu złotych. Do wyboru są dwa kolory, czarny lub biały. Z tostami jest tak, że można ich nie jeść pół roku, a jak już się wyciągnie opiekacz, to można je jeść codziennie. A jak jest u Was? Kolejnym naczyniem jest ta brytwana pojemności niecałych trzech litrów. Idealnie sprawdzi się na jakiś większy obiad czy przyjęcie. Więc jeśli czegoś takiego potrzebujecie, to za dwadzieścia złotych możecie nabyć tą białą w oryginalnym kształcie. Zdecydowanie ten przegląd należy do tych kuchennych, jeśli chodzi o Action. W cenie dwunastu złotych kupimy szklane butelki z dozownikiem do oliwy lub octu. Pojemność butelki to pięćset mililitrów i do wyboru jest czarny lub srebrny. W cenie dziewięciu złotych kupimy też zestaw czterech foremek średnicy dziesięć centymetrów na babeczki lub mini tarty.
Pokażę Wam też trochę świetnych rzeczy do wyposażenia domu. Na początek mini komoda do pokoju dziecka, na przykład na kredki czy małe zabawki. Wymiary tej komody to dwadzieścia siedem na dwadzieścia siedem centymetrów, a głębokość to dziewięć centymetrów. Szafeczka kosztuje dwadzieścia osiem złotych. W cenie osiemdziesięciu pięciu złotych kupimy też zestaw dwóch stolików z M D F u na metalowych nogach. Jeden stolik wchodzi w drugi, więc możemy stosować je razem lub osobno, a jak nie są potrzebne, to możecie po prostu zaoszczędzić sobie miejsca. Kupimy też drugi stolik, tym razem ze stojakiem na prasę lub książki. Wysokość tego stolika to czterdzieści siedem centymetrów na trzydzieści sześć centymetrów. Głębokość stolika to dwadzieścia dziewięć centymetrów. Wygląda naprawdę świetnie i kosztuje sześćdziesiąt pięć złotych. Kolejny stolik jest metalowy z lustrzanym blatem, a jego cena to siedemdziesiąt złotych. Mi najbardziej ze wszystkich stolików spodobał się właśnie ten, dostawiony do łóżka lub kanapy. Wysokość tego stolika to pięćdziesiąt osiem centymetrów, a szerokość blatu to czterdzieści na trzydzieści centymetrów, więc bez problemu zmieści się na nim laptop.
W poprzednim przeglądzie z Action pokazywałam Wam też te dekoracyjne szklane tace z lustrzanym dnem. Były dwie, pierwsza w kolorze brązu z czarnym rantem, druga z przezroczystym szkłem ze złotym rantem. W zestawie są dwie tace, mniejsza i większa, i kosztują dwadzieścia cztery złote. A pokazuję Wam te tace, ponieważ są dostępne teraz organizery na biżuterię z lusterkiem. Pierwsza złota z przezroczystym szkłem z dwiema przegrodami. Po lewej na przykład na zegarki czy bransoletki, a po prawej jest kremowa poduszka na pierścionki lub kolczyki. Drugi organizer jest z brązowego szkła na czarnym metalowym stelażu. Ten zdecydowanie bardziej mi się spodobał i ma poduszkę w kolorze kawowym. Świetnie będzie prezentował się na toaletce. Koszt tych stojaków to dwadzieścia cztery złote. W cenie dziewiętnastu złotych znalazłam też te dekoracyjne tace. Można je wykorzystać na przykład do kompozycji ze świecami, czy nawet jako stojak pod duże rośliny. Tace są bardzo lekkie, a do wyboru była biała lub brązowa. Dostaniemy też kolejne organizery na biżuterię. Pierwsze obszyte są barankowym, beżowym materiałem. W środku są małe i duże przegrody. Jednak dużym minusem jest brak poduszeczek do przechowywania biżuterii. Wymiary szkatułki to dwadzieścia pięć na szesnaście centymetrów, a wysokość to niecałe osiem centymetrów. Na pewno pomieścicie tam dużo biżuterii, ale musicie sami zdecydować, czy według Was będzie ona praktyczna. Za to te już są bardzo urocze. Obszyte są beżowym i brązowym materiałem. W środku nie ma żadnych przegródek, więc duża biżuteria, jak na przykład zegarki, zmieszczą się idealnie. Wymiary szkatułki to siedemnaście na trzynaście centymetrów, a wysokość pojemnika to niecałe osiem centymetrów. Dostępny był też w innym kolorze, kremowo-beżowym. Cena tych szkatułek to trzynaście złotych.
Kupimy też zestaw trzech patelni z edycji MasterChefa z nieprzywierającą powłoką. Nadają się zarówno na indukcję, jak i na kuchenkę gazową. Najmniejsza patelnia jest średnicy dwudziestu centymetrów, druga jest średnicy dwudziestu czterech centymetrów i największa, już naprawdę na spory obiad, średnicy dwudziestu ośmiu centymetrów. Wyglądają bardzo dobrze i są naprawdę ciężkie, co zdecydowanie jest ich plusem. Cały zestaw kosztuje sto trzydzieści złotych. W poprzednim przeglądzie z Pepco, zostawię Wam do niego link w opisie, pokazywałam Wam pokrywkę do garnków i patelni w uniwersalnym rozmiarze. Pasuje do garnków średnicy dwudziestu czterech, dwudziestu sześciu i dwudziestu ośmiu centymetrów. Tym razem już udało mi się ją kupić i pojechała ze mną do domu. Koszt pokrywki to dwadzieścia trzy złote. W cenie siedmiu złotych kupimy też metalowe podkładki pod gorące naczynia w kolorze czarnym. Idealne na przykład do industrialnych wnętrz, ale na pewno przydadzą się w każdym domu. Wymiary podstawki to osiemnaście na osiemnaście centymetrów. I tak jak w poprzednim przeglądzie z Pepco, mamy dużo nowości kuchennych. Dojechała dostawa z Royala w cenie trzydziestu czterech złotych. Mamy zestaw do tortów i tart. Blacha do ciasta jest średnicy dwudziestu czterech centymetrów, a forma do tarty średnicy dwudziestu ośmiu centymetrów. Świetne jest to, że mają nieprzywierającą powłokę. Przechodząc dalej do działu z wyposażeniem wnętrz, znalazłam świetne uchwyty do szafek i szuflad w znakomitej cenie. Pierwsze są te brązowe, czy na przykład te urocze białe. One są w cenie czterech złotych za sztukę. Lub zestaw dwóch kwadratowych w kolorze czarnym w cenie niespełna ośmiu złotych. Uchwyty do szafek zawsze mogą odmienić wygląd mebla i dodać mu uroku bez kosztownego wymieniania mebli. Znalazłam też, kochani, ścienne dekoracje z lustrem w stylu boho. Do wyboru było wiele wzorów i rozmiarów, a cena każdego z nich to dwadzieścia osiem złotych. Tutaj możecie zobaczyć, jak wyglądają. Pokażę Wam jeszcze dwie poduchy. Naprawdę są świetne i w pięknym beżowym kolorze. Pierwsza jest kwadratowa i kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Druga jest prostokątna, nieco mniejsza, w cenie również dwudziestu pięciu złotych. Zbliżamy się już do końca dzisiejszego przeglądu. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście z nami i macie realny wpływ na rozwój naszego kanału. A jeśli Wam się podobało, zostawcie subskrypcję i komentarz na zachętę do tworzenia nowych filmów. Przygotowaliśmy też dla Was coś specjalnego już w kilku filmach. Wcześniej rozdawaliśmy e-booki, więc jeśli nadal ktoś z Was potrzebuje e-booka, to zapraszam w komentarzach, bądź możecie zajrzeć w opis, tam jest również link do naszego e-booka odnośnie ogarniania swojej kuchni. Mam nadzieję, że pomoże Wam zorganizować kuchnię i mieć zdecydowanie łatwiejszą przestrzeń. Dziękuję jeszcze raz Wam za obecność i do następnego. Cześć!